Hej siemanko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Natural, a ostatnimi czasy dostaję same takie pytania. Milion razy odpowiadałem wam na to pytanie, dlaczego lubię być czarny, czy wolę być czarnym, czy białym, bla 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 bla. Dlatego postanowiłem wam to pokazać. Ale zaraz, zaraz. Ty czarny wcale nie jesteś. Fakt, nie jestem do końca czarny, jestem montem, kawa z mlekiem, mówiłem wam już to sto razy, ale to jest bardziej czarny niż biały. Nie muszę się ruszać, by zgasić światło lub wyłączyć inne gadżety. If you know what I mean. Mhm. Wyłącz już ten komputer! Dobrze, już wyłączam. Tu, tu. Uff. Jednak mam dużego. Zawsze w domu mogę znaleźć kurczaka, którego mogę zjeść. Mm. W sumie to głodny trochę jestem. Aha! To jest życie, to jest życie, to jest życie. W nocy lub w ciemnym pomieszczeniu potrafię być niewidzialny. Teraz mnie widać. Yy, yy. Dziękuję bardzo, dziękuję, to była Magia N. Jeśli nie wyjdzie mi w szkole i nie znajdę pracy, zawsze mogę zostać raperem.
Cups with the ice, and we do this every night. I ain't check the price. I got it. I make my own money, so I spend it how I like. I'm just living life.